Już idę, już idę. Zaraz będę, spokojnie.
Panowie, to kto będzie dzisiaj występował?
Czym?
W Turboboberze.
Nie wiem.
Witamy w siódmym odcinku Turbo Bobera. Z nami dzisiaj gwiazda zespołu Chłopaki do Wzięcia.
Adrian Wojda.
Siemanko. Słuchaj Adrian, powiedz nam, czy ta nazwa drużyny wzięła się na wzór tego programu telewizyjnego?
No, można tak powiedzieć, były problemy właśnie z nazwą, no i tak.
Ale to co, jesteście do wzięcia, czy jak to wygląda?
Nie wszyscy, aczkolwiek są tacy, którzy są.
Czyli co, w komentarzach można pisać?
Tak. Po, po, chłopacy, którzy są tutaj do wzięcia, piszcie dziewczyny, chłopaki na pewno się odezwą.
Da, da się coś załatwić, tak? Da się coś załatwić.
Da się załatwić.
Wszystko fajnie, mało wietrznie.
Tak.
Niestety dzisiaj nie będzie dodatkowych punktów za deszcz, tak jak było w poprzednim odcinku.
Nic. No niestety.
Raz, że deszcz nie pada, dwa, że spo, sporo telefonów dostaliśmy, że trochę nie fair zagraliśmy z tym. No trudno, nie dostaniesz punktów, ale co, pokażesz klasę w konkurencjach, tak?
No mam nadzieję, że nie będę... Nie, nie dam, nie dam plamy.
No dobra, to, to powodzonka.
Turbobober gotowy? Jedziemy.
Nie nagrywaj tego!
Trzeci. Jedna weszła.
So much more than I needed before. I got money in the meter and a two by eater. Oh, and now it's getting on the road, it's only getting sweeter. I got legs on my chairs and a head full of hair. Bought it up and some shoes on my feet. I got a shelf full of books and most of my teeth. Two pairs of socks and a door with a lock. I got food in my belly and a license for my telly, and nothing's gonna bring me down.
Nie trafiłem? Tak, prawie. Tak.
Są też kibice.
Nie, nie.
I got a nice guitar and ties in my car. I got most of the means and scripts for the scenes. I'm out and about, in with a shout. I got a fair bit of Jackpot better than that. Food in my belly and a license for my teddy, and nothing's gonna bring me down. I'm about to blow that hard, man. Boys, the best of all, I've got my baby. Oh, best of all, I've got my baby. She's mighty fine and says she's all mine, and nothing's gonna bring me down. No. Oh, best of all, I've got my baby. Oh, best of all, I've got my baby. She's
Trzy, dwa, jeden, start! Raz, dwa, trzy, trzynaście, czternaście, piętnaście, lecisz!
O.
Co było najtrudniejsze?
O, wszystko. Nie. Najtrudniejszy żonglerka. Zdecydowanie żonglerka.
Adrian, w podziękowaniu za dzisiejszy odcinek.
O, dziękuję bardzo.
Musisz go otworzyć na wizji.
Na zdrówko. O, najlepszy.
Dobry? Dobry smak?
Smak wyborny, polecam.
Gmina Tłuszcz, tak? Tutaj na Tłuszczańskim Orliku będzie grane. No właśnie, wiedziałem, że panu pasuje, bo ma pan niedaleko. Dziękuję bardzo, pozdrawiam, do widzenia.
Zgodził się?
Oczywiście mamy pozytywną decyzję. Co możemy podpowiedzieć? Jest to osoba, która działa u nas, działa aktywnie u nas w gminie.
Działa aktywnie.
E, tak, lubi sport, ze sportem miała bardzo dużo do czynienia, więc dlatego jesteśmy bardzo ciekawi, jak taka osoba sprawdzi się w naszych konkurencjach w porównaniu do, do zawodników z naszej ligi.
Lubi sport.